Rozdział 123. Poland Trip 5. Stalowowolska łamigłówka logistyczna. Nastał nowy dzień, pierwszy dzień października. Wynurzyłem się z apartamentu na parterze Merkurego, jednego z akademików Uniwerka Rolniczego, przy 29 listopada w Krakowie, celem dojścia na przystanek i wejścia na pokład autobusu miejskiego numer 105 albo 129, w zależności który raczy przyjechać szybciej, i skasować w jego kasowniku ostatni z czterech biletów w chorej cenie 6 zł. Złożyło się tak, że dochodząc na przystanek, 105 właśnie na nim stała, a że miałem spory zapas czasu, stwierdziłem, że spokojnie poczekam sobie na kolejny autobus, którym okazała się być 129. I tą 129 po minięciu trzech przystanków wysiadłem na czwartym w jakiejś bocznej uliczce przed budynkiem hybrydą skrywającym w swych czeluściach galerię handlową, stację Kraków Główny i dwupoziomowy małopolski dworzec autobusowy. Dotoczywszy się ze swoim balastem do tego ostatniego, pojawiłem się na jednym z trzech dedykowanych specjalnie dla Flixa stanowisk na górnej płycie dworca na dobre pół godziny przed odjazdem owego Flixa do Medyki przez Rzeszów. Niestety podjechał normalny parterowy autobus, chociaż na etapie rezerwacji miejsca wyglądało, że przyjedzie piętrowy. Jakoś około 11:30 dojechałem do dworca lokalnego w Rzeszowie, na którym ku mojemu sporemu zadowoleniu okazało się, że nie muszę dymać z balastem pod Rzeszowskie Centrum Handlowe Europa, ponieważ Marcel, firma busiarska obsługująca Podkarpacie, przeniosła się na tenże dworzec. O 12:05 miałem już owego Marcela w kierunku Stalowej Woli. Około półtorej godzinki później Marcel, a na jego pokładzie ja i mój bagaż w marcelowskim bagażniku, znalazł się na stalowowolskim dworcu PKS. Kolejna niewielka wprawdzie, ale miła zmiana, która spowodowała to, że do swojego miejsca noclegowego, czyli metalowca, będę miał o kilkadziesiąt metrów bliżej niż 2 lata temu, kiedy byłem tu ostatnio. A więc po cyknięciu sobie zdjęcia Marcela, które przyda mi się potem na etapie montażu filmu z tej mojej wyprawy, po opuszczeniu terenu dworca, przejście przez tory stacji Stalowa Wola Centrum, byłem już naprzeciwko metalowca. Wchodząc do niego, recepcjonistkę gdzieś wcięło, ale pojawił się kilka minut później po załatwieniu procesu meldunkowego, w tym moim wyskoczeniu z 200 zł za dwie doby hotelowe, dał mi klucz do pokoju 817, co oznaczało dwie rzeczy. Po pierwsze primo, że ogarnęli pozytywnie moją prośbę złożoną w momencie rezerwacji, aby dali mi pokój najwyżej, jak się to tylko da. Po drugie primo, miałem widok na ulicę 1 Sierpnia oraz dalsze tereny na zachodnią część miasta. Ponieważ Mirek był jeszcze w pracy, a tym razem nie miałem w planie niczego zakopywać, ani w, ani pod miastem, to też miałem te 2-3 godzinki dla siebie, co między innymi wykorzystałem na wyciągnięcie, podłączenie i włączenie mojego towarzysza podróży.
Laptopa imieniem Asus, chociażby po to, żeby zgrać z maila na dysk pliki z aplikacji GeoTracker, która zapisywała przebytą drogę z dworca krakowskiego na dworzec w Stalowej Woli, a także zapisanie w Excelu dotychczasowych wydatków poniesionych dnia dzisiejszego. Potem wyciągnęła się rzecz, która była głównym, a przynajmniej jednym z głównych powodów mojego tegorocznego stawiennictwa w Stalowej. Był to voucher do miejsca znajdującego się w Stalowej Woli na pierwszym piętrze budynku przy skrzyżowaniu ulic Komisji Edukacji Narodowej i Wojska Polskiego. Chodzi oczywiście o piwo kawiarnię Chyba to tu. Mimo że topografię Stalowej znam jako tako, żeby nie powiedzieć tak sobie, to akurat trasę z Metalowca do Chyba ogarniam całkiem nieźle, wszak kursowałem nią już tam i z powrotem kilkanaście razy podczas moich dwóch poprzednich wizyt nad Sanem. Ów voucher to już historia, która miała swój początek 20 marca 2021 roku. Mniej więcej historia wyglądała tak, że któregoś dnia jakoś to wyszło podczas jednej z moich messengerowych rozmów z Mirkiem, że chyba emituje vouchery, które mają pomóc przetrwać chyba czasy lockdownu, a które będzie można wykorzystać później w normalnych, a przynajmniej trochę normalniejszych dla biznesu czasach z limitem do końca 2021 roku. W samym chyba spożyło się kilka krawcików, po drodze konsumując burgera, który pomógł odsunąć wizję skutków spożywania piwka na pusto. Po wszystkim rachunek wyniósł 61 zł, ale ponieważ część rachunku zapłaciło się voucherem, do zapłaty pozostało całe 11 zł. Bardzo dobra cena za 3 piwa, tym bardziej kraftowe i do tego porządny burgerek. W pierwotnych planach nazajutrz miałem w planie przejechać się na Padwolinę, teren rzekomo rekreacyjny, gdzieś pod Niskiem sąsiadującym ze Stalową. Wiadome było jednak, że raczej się tam nie pojawię, gdyż zmiana rozkładu PKP uniemożliwiła dojazd tam i odjazd stamtąd we w miarę sensownych godzinach. Planem B było odwiedzenie po raz drugi wieży mocy w parku linowym w Janowie Lubelskim. Jednak analiza dojazdu i godzin otwarcia parku wykazała, że mogłem być w Janowie jakoś koło 9:00, co oznaczałoby 3-godzinne siedzenie pod bramą, a z kolei późniejsze pojechanie tam koło południa oznaczałoby ilość czasu w Janowie taką, że prawdopodobnie nie zdążyłbym tam nawet dojść przed ostatnim o normalnej godzinie busem powrotnym. Nie mówiąc już o powrocie, a o spędzeniu czasu tam tym bardziej. Należało więc wymyślić sobie jakiś plan zastępczy na dzień jutrzejszy, co robiłem już po powrocie z chyba, a było to jakoś koło godziny 22, mając w sobie z 1,5 litra browarka. Odpaliłem sobie mapę wujka Google'a i ogarniałem, co w tych pobliskich miejscowościach może być ciekawego. I takim sposobem wybór padł na Sandomierz, Brama Opatowska, co oznaczało widok z niej na miasto, kawałek jakiejś fortyfikacji nazywanej Uchem Igielnym, do tego głębocznica podobna do tej w Kazimierzu Dolnym. Stwierdziłem więc, że może być. Następnego dnia wsiadłem więc do busa w kierunku Sandomierza.
Zanim on jednak przyjechał, zrobiłem małe tournée po tabliczkach odjazdowych. Żaden autobus PKS-u ze Stalowej nie miał zamiaru się tam kierować w momencie, który mnie interesował. Uznałem więc za sensowne skorzystanie z informacji, co pokazało, że instytucja informacji pasażerskiej na dworcu w Stalowej tkwi jeszcze rękoma i nogami w słusznie minionej epoce, czyli w PRL-u. Po skorzystaniu z ledwie trzymającego się dzwonka, po ładnych kilkudziesięciu sekundach przytoczyła się babka z kawą w ręku i tekstem „słucham”, wypowiedzianym takim tonem, jakby chciała zapytać, co ty człowieku ode mnie chcesz. Po tym jak usłyszała, gdzie chce się dostać, jedyne na co było ją stać, to sugestia, żebym przejrzał sobie tabliczki odjazdowe, po czym znów przepadła w czeluściach budynku dworca Stalowowolskiego PKS-u. Jednak chwilę później faktycznie wjechał na dworzec jakiś bus jakiejś prywatnej firmy i faktycznie dało się nim dojechać do Sandomierza i to nawet pod samą bramę opatowską. Tym razem podróżnik się spisał i podał prawidłową godzinę odjazdu. Brawo dla nich. W samym Sandomierzu zaliczyłem sobie wspomniane wcześniej atrakcje, a do listy atrakcji doszły zupełnie przypadkowo podziemna trasa turystyczna, której ciekawość mogę określić w okolicach 4 na 10. Za to była jedyna rzecz w całym Podkarpaciu, gdzie pilnowano obowiązku noszenia kagańców. Znaczy maseczek, podczas gdy wszędzie indziej miano to w serdecznym poważaniu. Były wprawdzie tabliczki, żeby je nosić, płyny czy tam żele do dezynfekcji, ale wszyscy poza przewodniczką na tej trasie mieli dokładnie i serdecznie wywalone, czy ktokolwiek ją ma, a tym bardziej nosi. Poza trasą podziemną na listę obiektów, w której zrobiłem fotkę, wkradły się jeszcze instalacja kotwicy z łańcuchem stojącym pionowo do góry, jakby miał być łącznikiem z chmurami, i odlew mający metr obwodu pierścionka z krzemieniem pasiastym. Kończąc zwiedzanie Sandomierza, miałem w planie jeszcze wstąpić do jakiejś restauracyjki, na jakiś obiadek, ale szybko z tego pomysłu zrezygnowałem, gdyż kogoś tam, a właściwie wszystkich zdrowo pogięło. Na przykład 25 zł to przynajmniej o połowę zawyżona cena mojego uniwersalnego zamówienia obok gyrosa i pizzy, czyli ruskich. Ja rozumiem, że to jest miasto turystyczne i że ciężko od starówki oczekiwać cen dyskontowych, ale wszystko cholerka ma swoje granice, a przynajmniej mieć powinno. Ich strata, tuż po wyjściu z turystycznej części miasta trafiła się żabka, a w niej dwa hot dogi za dyszkę. Jednak i w mieście turystycznym można zjeść budżetowo. Może niekoniecznie oryginalnie, ale na pewno w sensownej cenie. Do busa powrotnego została dobra godzina, co poza wciągnięciem hot dogów śmiało wystarczyło na telefon do pewnego mieszkania we Włodawie, do której jutro miałem zamiar jechać w celu zaliczenia trójstyku polsko-białorusko-ukraińskiego. W normalnych czasach po prostu bym tam jutro pojechał, ale ponieważ o roku 2021 można powiedzieć wiele, ale na pewno nie to, że jest rokiem normalnym i nie chodzi już tylko o tę pseudoepidemię, to wolałem zadzwonić i się upewnić, czy jest w ogóle sens tam jechać. Koronka to jedno, ale od paru ładnych tygodni jest gorąco na pasku bodajże 3 kilometrów na granicy z Białorusią, a więc i także we Włodawie, do której chciałem się wybrać. Niejaki Matołuszek wprowadził tam stan wyjątkowy, co według słów gościa, od którego jutro miałbym wynająć pokój aż na dobę i to nawet niepełną, Oznacza, że jeśli ktoś nie jest zameldowany w tej miejscowości albo nie ma tam jakiejś ultrapilnej rzeczy do załatwienia, to właściwie nie ma tam czego szukać, gdyż najpewniej będzie co chwilę sprawdzany, a o dojściu do granicy, co było moim głównym celem, to można od razu zapomnieć. To też wspólnie doszliśmy do wniosku, że mój jutrzejszy przyjazd tam nie ma najmniejszego sensu, a przyjadę tam w normalniejszym czasie, gdy sytuacja się nieco uspokoi, jednak bez umawiania się, kiedy ten mój przyjazd ma nastąpić. Dzięki tej rozmowie zaoszczędziłem oprócz czasu dobre sto kilkadziesiąt PLN-ów, które wydałbym na samą podróż, tylko po to, żeby najpewniej zostać zawróconym przez pierwszy lepszy patrol policji albo Straży Granicznej. Należało więc po powrocie z Sandomierza rozkminić plan na powstałą lukę czasową. Pomysły, jakie brałem pod uwagę, zasadniczo były aż trzy. Pierwszy to znaleźć sobie cokolwiek innego do zwiedzenia. Samym znalezieniem innego miejsca, gdyby nie było problemu takiego, żeby to nie było zbyt daleko od Bieszczad, bo kolejnym i przedostatnim miejscem tego Poland Tripu miały być Bieszczady, a konkretnie Ustrzyki Górne. Mógłbym na przykład wyruszyć ze Stalowej w stronę Warszawy i wymyślić sobie, że odwiedzę Muzeum Nauki i Techniki Kopernik. Nocleg może bym jakiś znalazł, obostrzenia covidowe są na tyle póki co lajtowe, że ono jest pewnie otwarte, ale potem z Warszawki miałbym dobre 500 kilosów dymania w Bieszczady. Opcja numer 2 zakładała dogadanie się z babką, u której miałem i tak ogarnięty nocleg w Ustrzykach, żeby przyjechać o dzień wcześniej. Zadzwoniłem więc do niej, niestety babka nie odebrała, bo jak się potem okazało, szwendała się gdzieś po okolicy. Trzecia opcja zakładała przedłużenie noclegu w Metalowcu i znalezienie sobie czegoś do roboty w Stalowej. Ponieważ opcja pierwsza wydawała się mało sensowna, gdyż na trasie Stalowa-Ustrzyki nie miałem pomysłów na zwiedzenie takiej ilości rzeczy w na tyle małej odległości od siebie, żeby z ich powodu można było zatrzymać się gdzieś po drodze. Pozostała więc opcja numer 3, czyli znalezienie sobie czegoś do roboty w Stalowej. Może i troszeczkę na siłę, ale wymyśliłem sobie, że wybiorę się do stalowowolskiego Heliosa na najnowszą w tamtym momencie część Bonda pod tytułem Nie czas umierać. Wprawdzie Helios bardzo poważnie sobie u mnie nagrabił tym, że w czasie turborestrykcji covidowych próbował on dzielić ludzi na dziabniętych i niedziabniętych, robiąc dwie pule biletów. Co gorsza, wymyślili to sami sobie, nie zaś z powodu pomysłu Mateuszka, ale wobec lepszych alternatyw stwierdziłem, że nadal są na mojej czarnej liście, no ale wobec braku laku dam im zarobić, być może ostatni albo jeden z ostatnich razy. Wsiadłem więc w windę, zjechałem na parter i przedłużyłem sobie kosztem kolejnej stówki dobę w Metalowcu. Klamka od tego momentu zapadła, zostaje dobę dłużej w Stalowej. Niedługo potem wróciłem z recepcji do pokoju. W międzyczasie niecałe 250 km na południe od Stalowej, babka w Ustrzykach Górnych, u której za 2 dni się pojawię, wróciła do domu i zobaczyła na telefonie, że ma kilka nieodebranych połączeń.
Oddzwoniła więc, ale z treści rozmowy wynikało, że zapomniała albo w ogóle sobie kiedyś nie zapisała, że McGregor ma w planie się u niej pojawić. Ale ponieważ ma wolne miejsce, to nie było większym problemem. W pierwszej wersji miałem się jej zapytać, czy nie będzie problemem, gdybym przyjechał dzień wcześniej, ale wobec faktu, że jutrzejsza doba jest już ogarnięta w Stalowej, a do tego opłacona na recepcji metalowca, to stwierdziłem, że nie ma większego sensu wszystkiego jej tłumaczyć, tylko udać, że od początku dzwoniłem do niej tylko po to, żeby potwierdzić, że przyjadę. Ale do tego czasu jeszcze dwie doby około. Tymczasem nadeszła godzina 17:49, kiedy to Mirek napisał mi, że za moment wychodzi w kierunku Chyba, a więc niedługo po tej wiadomości zrobiłem to też i ja. W Chyba jak zawsze spożyło się kilka browarków, a jako dodatek tego dnia wymyśliłem sobie porcję frytek. W międzyczasie przedstawiłem Mirkowi przebieg dnia mijającego oraz plany na jutrzejszy, a wobec faktu, że dalej niż Chyba na wschód Stalowej dawno mnie nie wywiewało, Mirek wspaniałomyślnie pokazał mi drogę do centrum handlowego, która to jutro mi się przyda. MPK czy tam MZK w Stalowej dalej kursuje jakby chciało, a nie mogło, tym bardziej rozróżniając nie wiadomo po kiego grzyba niedzielny rozkład jazdy na niedzielę, w których obowiązuje chory wymysł chorych pajaców z PiSu, czyli zakaz handlu, oraz na niedzielę, w których to badziewie nie obowiązuje. Następnego ranka, nieco po 9:00, wyszedłem sobie z metalowca trasą do Chyba, lecz do piwokawiarni nie szedłem. Na razie. Idąc dalej minąłem stalowowolskiego Transformersa, jakieś rondko, po prawej blok opisany Poniatowskiego 86, zszedłem schodkami w dół, przeszedłem pod obwodnicą Stalowej tunelem, na którego ścianie ktoś oświecony napisał precz z kaczyzmem. Oświecony on był tym bardziej, że Podkarpacie niestety od zawsze było i jest bastionem elektoratu, z którego elektoratu myślenia PiS zrobił ser szwajcarski na tyle, że gdy zbliżają się jakiekolwiek wybory, większość populacji dostaje jakiegoś niewytłumaczalnego amoku i w większości głosuje na pisowskich popaprańców. Co więcej, wiem o co najmniej jednej jednostce, która dała się zmanipulować na tyle, że chodzi i agituje innych. Więc zwłaszcza w takiej populacji autor tego napisu jest tym bardziej cenny. Kogoś ewidentnie powinno objąć się tam ochroną przed pisowskim stadem. Po wyjściu z tunelu skręciłem w lewo i po paruset metrach dotarłem do centrum handlowego, w którym najpierw obejrzałem sobie Bonda, który w tej części wydaje się, że miał trochę mniej szczęścia i mu się poległo. Nie zdziwiłbym się jednak specjalnie, jakby za rok, może dwa, wyszedł kolejny Bond, w którym okazałoby się, że jednak jakimś cudem cudownie przeżył. Po filmie zrobiłem sobie zakupki prowiantu w o dziwo otwartym w niedzielę sklepie Intermarché. Jednak ponieważ byłem na filmie w Heliosie, a nie Multikinie, jak w dzikiej większości przypadków, to owe zakupki, na które złożyło się 80 deko ruskich gotowych do spożycia, a nawet jeszcze ciepłych, jakiś chleb tostowy, najtańsza z możliwych margaryna i kilka plastrów sera żółtego do skomponowania prowiantu na jutrzejszą trasę.
Po powrocie do metalowca zrobiłem sobie obiadek z ruskich, następnie przygotowałem sobie prowiant na jutro. Niestety nie ma na wyposażeniu pokoju metalowca lodówki, co było głównym kryterium, dla którego wybrałem jednak ser zamiast wędliny, by następnie przygotować sobie plan jutrzejszej teleportacji do Ustrzyk Górnych. Teraz już pozostaje się spakować, żeby nie robić tego wieczorem, kiedy znów będę pod wpływem browarków z chyba. W domyśle, żeby nie zapomnieć czegoś ważnego, na przykład modemu. Wieczorem po raz ostatni zameldowałem się w chyba. Ostatni raz oczywiście w tym Poland Tripie. Dziś również poszły bodajże 3 krafty, podczas których tematy przy piwku krążyły wokół polityki, przyszłej sytuacji tego kraju czy widma konieczności emigracji, gdy pisiory rozpierdzielą ten kraj do reszty, jakby już nie był przez nich rozpierdzielony. Niestety wszystko co zajebiste szybko się kończy, więc trzeba było pożegnać się z Mirkiem i iść w stronę metalowca, by rano o 7:30 odjechać Marcelem do Rzeszowa i dalszą część trasy. Ale to już materiał na kolejny rozdział.